Mony
Ma nową ksywkę Rosenthal.
Zaczęli ludzie robić hałas, krzyczeli dawaj stary. Patrzyłem na moją mamę, na moich przyjaciół, no i wtedy już wiedziałem, że po prostu wchodzę i to robię.
No to lecimy z kolejną osobą.
Już prawie dorosłem, widzę, że świat tak jak róża ma kolce uczące mówiły ucz się, ucz, w innym wypadku skoczysz pod mostem. Gówno prawda, mój mózg mądry jest jak Einstein, psychopata ze mnie wyrósł. Chyba jestem z Marsa, bo w dupie mam dramę żugajek. Nie piję alkoholu i nie palę fajek. Przysięgnie wam to mały palec, zresztą obietnicę już nieraz złamałeś. Zamknij się rety, czas na konkrety, lubię głośny seks, chcę napaść na sklepy.
Zajebista energia, nie? O właśnie. Jest, teatralna taka. Dokładnie, dokładnie.
Gdyby nie kłamali, nikt by na nich nie głosował. Artyści śpiewają.
Nie, jest totalnie w swoim świecie, nie?
Nie ma o nich Jest podaż na debilistwo, zerkam, jestem jak bimbo, znika mi mowa.
Patrz na jego miny. Ej.
Dla mnie obrotowa scena, coś genialnego, tak szczerze.
Pokolenie Z odbieram jako opera, no bo krzyczą, gdy są zagrożenia. I co teraz? Wielka scena, mam tu śpiewać, też się boję. Jury trema, będą pytać mnie o plany.
Myślę, że ma szansę, nie? <laughs> Zobaczymy zaraz. Malik nie wiem, czy, wy, czy wygląda na przekonanego, wiesz?
Moja obserwacja jest taka, że to jest pierwszy raz, jak tutaj siedzimy, że wszyscy zamilknęliście.
Pokażę dupę, pokażę ciu... A. Proszę nie czepiać się. Papa.
Ej, on to czuje, ej!